Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie, four Classic z powrotem. Chciałem opowiedzieć o kolejnej rzeczy z okazji właśnie eventu wielkanocnego na tym serwerze. Mianowicie dodali oni nową mapę, jak widzicie Horusland Estelfarm. Jak mówiłem w poprzednim filmie, chcę się przyjrzeć tej mapce, żeby wam powiedzieć, gdyż prawne oko, kto gra na Valorianie, bo Darioni może akurat mogą nie znać, jesteśmy w Binie. I chciałbym zwrócić uwagę, no mapy nie mogę wam pokazać, ale spójrzcie po prostu, czy coś wam tutaj nie pasuje. Myślę, że chyba każdy jak tutaj chodzi po tej mapie, zauważa jedną rzecz, zwłaszcza Valorianie. Pusto strasznie, nie? Tak. To jest właśnie element, który chciałem się skupić. Słuchajcie, oni przekopiowali mapę, która jest pusta. Tu nie ma niczego. Tak. Absolutnie nie, no nie wiem, tu na przykład trochę ucięli na przykład mapę, patrzcie, ścieżka trochę jest ucięta. Wiecie, ja trochę mogę czaić, że nie, nie zrobili całej mapy czy coś, ale no można było, kurde, jakieś, nie wiem, niewidzialne ściany, choćby w postaci belki postawić, żeby nie przechodzić tam, gdzie się nie powinno, bo tak, no spota jest spora, to prawda, ale przechodzenie obok budynków, które są puste, albo w ogóle teren po prostu jest pusty, bo tam gdzie jest, jest cokolwiek, jak widzicie, są wiatraczki. A tutaj nie ma nic. Kompletnie. Tu jest pusto, nie patrzcie, tutaj są te kapusty, te kwiatki, co się respią. A tutaj, patrzcie, mamy przestrzeń, która jest kompletnie pusta. Na co ta przestrzeń, która jest kompletnie pusta, jak można byłoby, nie wiem, zbudować wyższe góry na przykład. Wiecie, zrobić cokolwiek, abym ja się po prostu nie zastanawiał, wchodząc tutaj, dlaczego tak to wygląda, dlaczego mam pusty teren, czemu tu nic nie ma, <laughs> dosłownie. Naprawdę to wygląda żałośnie. Chcę wprost to powiedzieć, że to wygląda nawet, to nawet nie wygląda żałośnie, to po prostu wygląda beznadziejnie, wprost. Autentycznie to wygląda kijowo. Event halloweenowy, który był na tym serwerze, był wykonany znacznie lepiej. Co mi z tego, nie? No, widzicie, tu nawet mapa jest tak źle wklejona, że tu, nie wiem, mogę wypaść w ogóle z tego? No nie, akurat nie mogę wypaść. Zabezpieczyli się, ale no widzę koniec mapy. Jest to po prostu wykonane kijowo i beznadziejnie. Naprawdę, wiecie, jakby oni rzucili chociaż jedną rzecz na tym serwerze. No kurde, jakieś niewidzialne ściany. W miejscach, gdzie nie powinno się przechodzić. Mówię, niewidzialna ściana w postaci jakiejś belki położonej. Albo tam, gdzie już nie miałoby się kompletnie iść, jakieś niewidzialne góry, no. Coś, popatrzcie, to jest po prostu pusty teren. Mapa jest przekopiowana cała, która jest niepotrzebnie z całości zrobiona, gdy można było to zasłonić, a to nie było jakieś wielkie, wiele do roboty. Tu patrzcie, tu nic nie ma, no i co? Przychodzę, tu nic nie ma, tutaj jest miejsce.
Nawet nie, tutaj też nie ma. O. Znaczy, przejdźmy sobie tam, tam jest jeziorko. Takie, zobaczmy, czy może na jeziorze cokolwiek zrobili. Nie, patrzcie, tutaj droga, co ma być na jeziorko, jest trochę urwana, można by to powiedzieć, bo skały tutaj wyrosły. Można przejść po prostu bokiem sobie tutaj i wrócić z powrotem tutaj na tą polankę, gdzie mamy być. No jednakże uważam tam, gdzie nie powinniśmy wchodzić, że powinno być to jakoś zabezpieczone i tutaj powinno być to jeziorko, ale po prostu tutaj narodzili się farmerzy, którzy chronią swojego terenu. Jak tu widzicie, tu mamy gości, którzy wybiją te kwiatki. Zużyjmy tego farmera do teleportacji, bo farmer bije bardzo dużo, jak widzicie, po trzy tysiące nawet bije. Więc mnie ma na dwa hity, jak dobrze przywali. Bo możemy jeszcze zejść na dół. To nie jest jakby jedyna droga, gdzie możemy iść, możemy zejść jeszcze na dół. Ale jak na dole, widzicie, tu też nic nie ma. Nawet nie muszę iść dalej, tam po prostu nic nie ma. Kompletnie, możecie mi już wierzyć na słowo. Tam kompletnie nic nie ma. Jest jeszcze jedna droga, gdzie możemy w sumie iść stąd. Czyli zejść tu i skręcić tutaj. Iść na czas o czterdzieste dziewiąte. Zobaczyć, jak tam wygląda sytuacja. Na serio, zostawili taki teren, który jest kompletnie pusty. Naprawdę, tu absolutnie niczego nie ma. Tam na dół nie ma po co iść. Tam było chyba też przejście do jakiejś innej mapy. No i widzicie, o tutaj mam przejście na czas o czterdzieste dziewiąte. Pusto kompletnie. Gdzie są tekstury, ja się pytam. Tu jakieś cienie, cienie w nigdzie. Tu też, patrzcie, kompletnie pusto. W sensie fajny teren może być do P V P, nie? Ale jak nie mieliśmy gdzieś iść, no nie, nie było prościej postawić, mówię, jakieś belki czy czegoś. No patrzcie, no to jest kompletnie pusty teren. Tu mamy, nie wiem, jakąś dziurę wykopaną? Czy coś w tym miejscu? Nie, tu nic nie ma, no mówię, no płaski, płaski teren. Tu były takie zamki, może ktoś z was będzie pamiętał. Naprawdę, wykonanie tej mapy, wiadomo, to miało być tylko na event nieprzygotowana mapka. Jednakże no chcę powiedzieć, że na event halloweenowy tu się postarali i zrobili rzeczywiście mapę. Co prawda trochę dziwnie, z-, dziwnie zrobiona, ale mimo wszystko jakkolwiek było zrobione. Tutaj wystarczyło naprawdę postawić parę belek i, i tyle, nie? Jak ktoś się wydostał, no to nie miał tego widzieć formalnie. No to patrzcie, tu mam jakąś dziurę w projekcie mapy. A to patrzcie, idziemy dalej, też dalej nic kompletnie będzie. Nie, naprawdę patrzcie, nic, nic. Ani, mówię, żadnej blokady tu nie ma, ani niczego. W sumie to jest tyle na temat tej mapy chciałem powiedzieć, że no sam w sobie pomysł, żeby zbierać je, oczywiście marchewek i kapust, to oczywiście jest okej, tylko że projekt tej mapy, gdzie No widać, że ewidentnie coś tutaj nie zadziałało tak, jak im powinno zadziałać. To coś po prostu ewidentnie poszło nie tak w projektowaniu tej mapy, albo ktoś się śpieszył i na szybko po prostu musieli wydać, żeby zdążyć. Nie wiem, może nie mieli pomysłu, kto wie w zasadzie jak to było. Nie wiem. Ciężko jest mi to powiedzieć, ale no takie rzeczy jak eventy powinny mieć zaplanowane troszeczkę wcześniej. Bo trochę to wygląda, jakby było to robione po prostu na już, niż tak w zasadzie, że to już było przygotowane od jakiegoś czasu. Bo wiadomo, nagrody to można zmienić w każdej chwili. No ale mapka akurat powinna być przygotowana już dawno, nie? Tak jak teraz są wakacje, to nie powinni już siąść i w tym momencie już zacząć robić event wakacyjny. Przynajmniej ta jedna osoba powinna nad tym siąść, tam zrobić ten event wakacyjny, żeby już był dawno gotowy, nie? Wiadomo, oczywiście działać nad patchami, chyba że mają taki zapierdziel na tym serwerze, że nie zdążają nawet zrobić event porządnie. I cóż, że to jest tyle na temat tej mapy. Pusto wszędzie, tak dosłownie, puściutko, no widzicie jak to wygląda, to wygląda po prostu beznadziejnie, naprawdę, tu kompletnie nic nie ma, no pusto. Event, mapa, mapa eventowa, nie? Dobra, to tyle, elo.